Siemanko widzowie, tutaj Fan MPK Lublin. Zauważyłem przed chwilką, że dobiliście do 210 subów, czyli co? Jedziemy do Zamościa. Do Zamościa pojadę, tak myślę, że w następnym tygodniu się uda. Myślę, że 28 da radę, może troszeczkę wcześniej, jakoś na ostatnim tygodniu. A jak nie, no to po prostu pojedziemy już, jak się zaczną wakacje, po 28. A może to też być realne, że 27 pojedziemy do Zamościa, więc za tydzień oczekujcie filmików z Zamościa. Subskrybujcie i lecimy po kolejny specjal. W opisie kanału macie wszystko napisane, na samym dole opisu, jakie specjały czekają na Was. Mogę Wam zdradzić już, że na 215 subów jem McSpicy w McDonaldzie bez popijania i od razu na filmie oczywiście. Następny to jest specjal na 250 subów. Wtedy już wrzucam filmik, w którym jadę nie pociągiem, tylko tramwajem zabytkowym i Ikarusem w Warszawie. Więc koniecznie wpadajcie tam na dół. Jeszcze jest Jelcz przegubowy i wiecie, co robić. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się, do zobaczenia, nara!